Cześć, witam serdecznie, jestem Spiegol i zapraszam na kolejny odcinek z serii Minecraft na wyspie, czyli naszej survivalowej serii, gdzie przeżywamy różne przygody i jest to mniej poradnik, a bardziej po prostu zabawa Minecraftem i ciekawe projekty w Minecrafcie, które będziemy razem sobie przeżywać. Dzisiaj, słuchajcie, przede wszystkim zajmiemy się enchantingiem, zaklinaniem, czyli musimy zrobić sobie stół do zaklęć, żeby wyposażyć nasze drzewo. Bo zbudowaliśmy w ostatnim odcinku to customowe, ręcznie robione, nazwijmy to drzewo świerkowe. I dzisiaj na pewno wstawimy tam stół do zaklęć, biblioteczki, zrobimy pewnie pierwsze zaklęcia, no i troszkę urządzimy tą wyspę, żeby nie była taka goła, poza tym jednym dużym drzewem. Także troszkę pracy nas czeka i może coś jeszcze sobie zrobimy, zobaczymy jak nas poniesie odcinek, w końcu to jest let's play, jak nas poniesie odcinek, tak sobie zrobimy. Na pewno potrzeba nam jednej pierwszej rzeczy, czyli będzie nasze pierwsze diamentowe narzędzie. Mamy kilof, kilof jest nam potrzebny, bo musimy znaleźć obsydian. Żeby zrobić stół do zaklęć, potrzebny nam jest obsydian. Mamy już sporo krówek, czyli skóry, mamy już sporo papieru i też przy okazji sobie, o, tutaj trzcinę zetniemy. Mamy już sporo tego naprawdę wszystkiego i myślę, że powinno nam starczyć na pełen zestaw do enchantingu, ale jeszcze nie mamy obsydianu niestety. Obsydian albo trzeba lawę zalać wodą, albo znaleźć zrujnowany portal, więc teraz się wybierzemy w podróż. Wiem, że zrujnowany portal jest w pobliżu, całkiem niedaleko, więc popłyniemy w tamtą stronę i mam nadzieję, że go znajdziemy i wydobędziemy sobie, a jeśli nie, no to poszukamy dalej na jakiejś wyspie lawy. I zobaczcie, co tutaj jeszcze jedna z ważniejszych wiadomości. Update'owałem ten świat do wersji 1.18, czyli zostawiłem nasze wyspy, ale wyczyściłem czanki dookoła i zrobiłem wersję 1.18. Także jesteśmy także na nowej wersji i jak widzicie, tu przed nami był kawał lądu, a teraz go nie ma, więc tak naprawdę Minecraft na wyspie nabrał odpowiedniego znaczenia. Jesteśmy na oceanie, jesteśmy na wyspie z daleka od wszystkich i będziemy się tutaj rozbudowywać. Co więcej, zobaczcie tutaj na mapie, tu wam teraz pokażę po prostu krótko, czekajcie, schowamy, o, tutaj jest wielka grzybowa wyspa, a tu mamy taką wyspę połączoną z lodowcami. Więc być może w przyszłości się tam osiedlimy. Albo na grzybowej wyspie, albo na lodowej wyspie. Jeszcze nie wiem. Jestem pewien na pewno, że najpierw chcę zbudować tutaj bazę, łącząc te kilka małych wysepek, kilka fajnych wysepek na ciepłym oceanie i na pewno będziemy budować coś pod wodą w pięknym otoczeniu rafy koralowej. Więc to jest mur beton i to będziemy na pewno robić w najbliższym czasie.
A później, kto wie, kto wie, może wyspa grzybowa i tam tak naprawdę ta grzybowa wyspa jest tak duża, że można tam świetne, świetne rzeczy pobudować, świetne rzeczy zrobić w jakimś nawet stylu fantasy, nazwijmy to. I myślę, że byłoby to coś naprawdę, naprawdę fajnego. Ale teraz płyniemy, poszukamy sobie zrujnowanego portalu. Portalu jeszcze nie znalazłem niestety, pałętam się, byłem przekonany, że jest gdzieś tam przy krawędzi mapy, ale nie mogę go znaleźć, więc płynę na te niezbadane tereny, mam nadzieję, że zaraz się odnajdzie. I jeszcze zobaczcie, po drodze trafiliśmy wioskę. Trafiliśmy wioskę dość śmiesznie wygenerowaną. Jakieś dziwne wiszące lądy tutaj są. Ale może coś ciekawego znajdziemy, więc stwierdziłem, że przy okazji oczywiście sobie też tutaj poszukamy czegoś ciekawego. Może znajdziemy jakieś skarby, może coś wartościowego. Nie wiem, co to jest, czy tutaj się próbował wygenerować jakiś domek, czy o co chodzi. Jak my się tam dostaniemy? Zaraz to sobie spróbujemy rozwikłać, ale najpierw zobaczymy, co jest tutaj w tych łatwiej dostępnych pomieszczeniach. Złota zbroja dla konia i siodło jak najbardziej chętnie weźmiemy. Szkoda, że nic diamentowego, przydałyby się jakieś diamentowe sprzęty. Co my tu jeszcze możemy mieć? W tym domku powinna być skrzynia, bo to duża. Szmaragdy, jasne, jak najbardziej, też przydatna rzecz. Jabłuszka sobie weźmiemy, ok. I sprawdzamy. Tutaj nic nie ma, mała chatka. W tych małych chatkach zazwyczaj nic nie ma. O, tędy może się dostaniemy, zobaczymy. Zazwyczaj, ale czasem jest skrzynia, więc warto sprawdzić. Warto sprawdzić. Tu jest pusto. Tu jest pusto. Czyli niezbyt bogata ta wioska. Niezbyt bogata. Tam byliśmy, tam byliśmy. Tutaj naprawdę coś nie tak z generacją. Przypuszczam, że tu właśnie resetowałem czanki, bo jest tutaj jeden wielki kwadrat. No ale podobno Minecraft 1.18 miał sobie z takimi rzeczami dobrze radzić i wpisywać się w odpowiedni ton, biom i tak dalej, który jest, więc dziwi mnie to takie rozcięcie i taka biedna, biedna wioska. No ale trudno, płyniemy dalej, poszukamy sobie jeszcze tutaj ruin portalu. Jeśli nie ruin portalu, no to zejdziemy gdzieś na ląd niestety i będziemy szukać lawy, którą będziemy mogli sobie zalać. Także ja szukam dalej i widzimy się za chwilę. I po środku oceanu mamy jeszcze wrak statku. No sorry, nie jest to tematem odcinka dzisiejszego, ale my musimy sobie to sprawdzić, co tam takiego jest. Może nawet na nas coś dobrego będzie czekało. No tego się nie spodziewałem. Szkieleta tutaj pod wodą.
To jestem w szoku. <laughs> Tu się zespawnował chyba na tym miejscu drzwi, aczkolwiek to bardzo, bardzo dziwne. Papier sobie weźmiemy. O, książki, więc akurat pod temat nam się przyda. I mapa skarbu. Ok, nabraliśmy sobie powietrza tutaj i patrzymy, co dalej. Proch, papier, a węgiel sobie weźmiemy. Skórzane buty i klątwa znikania, więc nie dziękuję. Dobra, nabierzemy sobie powietrza znowu do fulla i zobaczymy, czy jeszcze jedna skrzynia będzie o tutaj właśnie. Powinna być. O, i tutaj się troszkę obławiliśmy, nawet, proszę, diament. Więc fajna sprawa. No, wypływamy, wypływamy, co jest? Czemu nie mogę wypłynąć? O nie, zaliczymy zgona. Zablokowałem się, słuchajcie. Dobrze, że to jest blisko naszego spawnu. Ale jaja. Zablokowaliśmy się. Musimy lecieć po nasze rzeczy. O nie! Jesteśmy na wyspie, gdzie przed chwilą spałem. No tak, łóżko tutaj było. A nie, na startowej pewnie. Nie mamy mapy. Dobra, lecimy szybko, żeby tych rzeczy nie stracić, słuchajcie. Zaraz do was wrócę. Dobra, wróciłem. Odzyskałem większość sprzętu. Nie mogę znaleźć hełmu i nie mogę znaleźć wiadra, więc no lipa, aczkolwiek nie jakieś wielkie straty. Diamentowy kilof całe szczęście jest. Skarby jakieś inne mamy. Natomiast największą gigantyczną stratą jest to. Zobaczcie tutaj na dole. 7. level. Mieliśmy 33 level właśnie po to, żeby pokazać dzisiaj enchanting, a niestety jak go pokażemy bez poziomów, więc powiem szczerze, straszna lipa i nie wiem, czy nie będziemy musieli zmienić tematu odcinka. Zaraz jeszcze spróbuję, zrobimy ten enchanting i biblioteczki, ale po prostu może pójdziemy, nie wiem, do jaskiń, może odkryjemy sobie trochę mapy, może znajdziemy jakieś nowości, nie wiem, nie mam pojęcia, no bo nie pokażę wam teraz w pełni, jak sobie pozaklinamy rzeczy, także no muszę się z tym zmierzyć. Zaraz popływam i być może przy odkrywaniu mapy znajdziemy jakieś fajne pomysły, tylko że to nie ta mapa. Widzę, że starą mapę aktualizuję. Także pływam, szukam i zaraz do was wrócę. Zwiedzam i zwiedzam, szukam i szukam. Jesteśmy teraz na skraju mapy w tajdze i azaliowe drzewo trafiliśmy, więc nie mogę skorzystać z okazji i nie zrobić sobie nożyczek i zabrać co nieco tego tutaj liści, tych kwitnących liści azalii, bo będą one wyglądały naprawdę super. Chciałbym je wykorzystać je w tej wyspie, gdzie jest nasze drzewo zrobione pod enchanting, bo tam będziemy robić taki też, chciałbym troszeczkę magiczny wystrój, nazwijmy to, więc myślę, że się przyda.
No i oczywiście wiadomo, że gdzieś pod spodem mamy tutaj też wtedy bujną jaskinię. Bujną jaskinię, bo tak to teraz jest, że jeśli się znajdzie azalię, drzewo azalii na powierzchni, to pod spodem jest na pewno bujna jaskinia. Weźmiemy sobie to drzewo też, całe. I jeszcze chodźcie tu do mnie, chodźcie, liście je sobie też zgarniemy. Dobra. I to też sobie zbierzemy. Ok, chociaż tu widzę, że dużo tego się schowało, więc zbierzemy. I ok, i na pewno jeszcze tutaj będzie, tak jest, ziemia zakorzeniona, więc jej też sobie trochę weźmiemy. Myślę, że może fajnie nam posłużyć do ozdabiania właśnie ozdabiania tej wyspy. Zobaczcie, ona trochę wygląda inaczej, ma inną teksturę, więc myślę, że to może być coś fajnego. Coś fajnego, co też sobie zbierzemy. Tylko czy my możemy? Świerkowe liście mi niepotrzebne. Weźmiemy sobie tą zakorzenioną ziemię całą. Ok. I nic, i szukamy dalej. Specjalnie wyszedłem teraz na ląd i sprawdzam, co tutaj jest. Jeszcze te właśnie liście trzeba pobrać. Ok, mamy tą zakorzenioną? Mamy zakorzenioną ziemię. Specjalnie zszedłem na ląd, bo tutaj też może uda nam się znaleźć. W tajdze często są źródełka lawy, takie po prostu małe jeziorka. I może nam się uda znaleźć na powierzchni, więc szukam i szukam. Jest, jest, jest. Zobaczcie, przepłynąłem całą mapę. Zobaczcie, całą mapę i dopiero na ostatnim nieodkrytym skrawku znalazłem zrujnowany portal, ruiny portalu do Netheru. No i teraz nie będzie to łatwe zadanie, bo on jest dosyć głęboko, więc nie wiem, czy w ogóle się uda jakoś sprawnie to zrobić. Najpierw zobaczymy, co tam jest w skrzyni, chociaż teoretycznie możemy sobie powietrze brać z magmy, więc nie będzie najgorzej. O, jeden obsydian mamy na przykład, to akurat duży plus. Teraz powietrza dajcie mi z tej magmy. Okej, tutaj ona nas nie zabije. Jestem ciekaw, czy tak damy radę. O, czekajcie, na bok trochę. I może w ten sposób sobie wydobędziemy ten obsydian. Pod wodą to będzie trwało i trwało oczywiście, ale być może się uda. Oddychać możemy przez magmę, więc nie jest najgorzej. Tylko nie wiem, czy to nas nie wybija teraz z cyklu pracy, czy ten blok nadal jest wydobywany. Zaraz się okaże. Ale chyba, jeśli dobrze widzę, bo jest ciemno, więc nie zbyt dobrze widzę, chyba on cały czas idzie. A jak nie, to będziemy musieli sobie tu osuszyć, że tak powiem. Dobra, chyba będziemy musieli osuszyć. Tak jest. Czyli ja tutaj po prostu muszę zaraz zrobić jakąś kieszeń.
Muszę zrobić jakąś kieszeń powietrzną, także wykorzystamy jakieś bloki i zrobimy sobie tam, okrążymy to na przykład właśnie tymi liśćmi. Później je sobie zbierzemy i zrobimy tam bąbelek powietrza. Zaraz to opracuję i wam pokażę, o co chodzi. Okej, nastała noc, że tak powiem, zastała nas już noc, trochę nam zeszło. Jeszcze nam tutaj, jak widzicie, utopce przeszkadzały, więc nie było lekko, ale udało się zrobić taką małą osłonkę, kieszeń z liści. Właśnie po to chcę zrobić między innymi, o widzicie, miedź wypadła z utopca, teraz wypada miedź z utopca, bardzo fajna rzecz, ale między innymi po to chcę zrobić enchanting, żeby mieć zaklęcia i żeby już z tą wodą sobie spokojnie radzić. Natomiast tu zrobiłem taką kieszonkę z liści, w środku tu też były liście, które usunąłem i zrobił się bąbel powietrza. I teraz mamy bąbel powietrza i możemy to normalnie wydobyć bez szkody na tempie wydobywania po prostu. I tak długo obsydian się wydobywa, a co dopiero pod wodą i co dopiero bez zaklęć na narzędziach. Także to jest udręka, że tak powiem. I weźmiemy sobie od razu dwa bloki, chociaż jeden chyba mamy ze skrzyni, ale czekajcie, tam 4 chyba są potrzebne na stół enchantingowy, więc weźmiemy sobie więcej od razu, żeby to wszystko już mieć i żeby zrobić ten enchanting, chociaż troszkę nawiążemy do tematu odcinka tego, który zapowiadałem na początku. I później ogarniemy sobie jeszcze pewnie ozdabianie wyspy, bo i tak już nic więcej nie zdążymy zrobić. Ok, tyle myślę starczy. Możemy to wszystko zebrać i zaraz zobaczymy, ile mamy. 5 obsydianu. 5 obsydianu to na pewno wystarczy. W skrzyni jeszcze mamy baryłki, które sobie weźmiemy. Klątwy znikania nam nie potrzeba. Ok, czyli teraz możemy sobie te liście wszystkie odzyskać. Przydadzą nam się. O, harpun. O, panie, dobrze, może nam się uda zapolować nawet na harpun. Czekajcie, muszę wziąć tarczę. Może przy okazji uda nam się zapolować na harpun. Oj, chyba zniszczył nam tą łódkę, więc trzeba uważać. Twardzi są. Jak się nie ma jeszcze sprzętu, to oni są naprawdę twardzi. Czyli trzeba uważać. Jak widzicie, oj, oj, oj. Żebyśmy tu zaraz nie padli, słuchajcie. Uciekamy. Uff, minął nas. Trzeba się trochę najeść. I jedno serce, nie wierzę w to. Aj! Niesamowity odcinek, słuchajcie. Niesamowity, nieprawdopodobne po prostu. To jest nieprawdopodobne. Lecę znowu po sprzęt cały.
No i zbieramy graty, <laughs> zbieramy graty, znowu ponownie w topa i jak widzicie, udało mi się tu dotrzeć. W ciężkich bólach, ale się udało. Już widzę, że mnie znowu atakuje ten gościu z harpunem, ale najpierw chcę to wszystko pozbierać, uporządkować i odjechać stąd na chwilę, żeby nie było cyrku, tylko musimy część rzeczy wyrzucić, żeby wszystko co wartościowe sobie zebrać. O, okej. Czekajcie, poubieramy się troszkę. Będzie łatwiej. Drugą łódkę na razie sobie wyrzucimy. Tutaj też. Drugą tarczę sobie już zużytą też wyrzucimy. Co my tu jeszcze mamy? Łóżko, miecz, mapy i tak dalej. No nic, pozbieram wszystko i zaraz się za gościa weźmiemy. Podpływam sobie tutaj do najbliższego lądu, postawimy sobie tu łóżko i skrzynię, powyrzucamy rzeczy, które nam są niepotrzebne, bo tam dużo tego wszystkiego, więc żebyśmy w razie co, raz, że mieli blisko spawn, a dwa, żeby wszystko móc zebrać, to zrobimy sobie też skrzynię. Ok. Powrzucamy tutaj część rzeczy. Mapę do ukrytego skarbu, książki, liście, miedź, to sobie wrzucimy. Tu sobie zostawimy ten nasz sprzęt standardowy. Łuk i strzały też nam tutaj niepotrzebne, tak tylko sobie wyrzuciłem na wszelki wypadek. Zresztą zaraz to sobie uporządkujemy wszystko, tylko to, co nam... Ok, łódkę mamy. Obsydian, zresztą wszystko sobie to zostawimy, żeby nas właśnie tutaj nie kusiło. I wrócę, zbiorę tam wszystkie przedmioty. Rzeczy pozbierane, dosyć tych przygód i tych moich upadków w tym dzisiejszym odcinku, więc wracamy na naszą wyspę. Mamy obsydian, diamenty czekają w domu, lazuryt też jest. Wszystko, co potrzeba nam do enchantingu, mamy, zrobimy to sobie i troszeczkę upiększymy wyspę. Ale tak jak mówię, przygód już starczy, mówiąc szczerze. Dwa razy padłem w tym odcinku, więc to jest coś niesamowitego. Dawno mi się to nie zdarzyło w ogóle, żeby zaliczyć śmierć w Minecrafcie, naprawdę dawno, a co dopiero w tak krótkim odcinku dwa razy. Także widzimy się za chwilę na wyspie i bierzemy się za enchanting. No i jesteśmy na wyspie. Czas zająć się tym, co zapowiedziałem, czyli robimy enchanting. Stół przede wszystkim, 2 diamenty, 4 obsydianu i książeczka, więc mamy stół i z tego jestem już mocno, mocno zadowolony. I musimy też zrobić oczywiście książki. Musimy zrobić książki, będą nam potrzebne regały, będzie nam potrzebna skóra oczywiście też i papier. I zrobimy sobie tyle, ile trzeba. O, jaka ładna rybka. A propos ładnych rybek, no właśnie, mamy tutaj dwóch nowych mieszkańców.
Gdzieś w stawiku, o, są tropikalne rybki, dwa inne kolory i sobie pływają w naszym stawiku. Zarybiłem nasz stawik, można to tak powiedzieć. O właśnie. Dobra, mamy i zobaczymy, ile nam z tego wyjdzie książek i regałów. Czy nam wystarczy 15 regałów. Prawda, i tak nie wszystkie musimy w sumie je dzisiaj mieć, bo niestety straciliśmy poziomy, już nawet do 5 poziomów, tak jak widzicie. No ale cóż, 44, czyli powinno starczyć. Chyba potrzebujemy 45 książek na 15 regałów. Chociaż nie, tam jest chyba 6, nie, 3, tak, 3 na regał, więc 45 książek by było potrzebnych. Zaraz to sobie sprawdzimy. Zobaczymy szybko. Ok, i teraz regały z książkami. O ja, na styk, zobaczcie. Na styk, idealnie, idealnie, więc można ustawić nasz setup już w naszym drzewie, słuchajcie. Enchantingowy, zaklinanie można już ustawić sobie tutaj u nas. Więc idziemy szybko mostkiem. I tak, musimy pozbyć się tutaj tego drewna, które imitowało nam regały z książkami chwilowo. Mamy tak, 9 na dole, jak widzicie. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Wyszło nawet idealnie, żeby było nam symetrycznie, więc stół stawiamy oczywiście na środku. Dokładamy do tego regały z książkami. No i żeby nie dzisiaj moje głupie wpadki, to już byśmy mogli pewnie jakiś fajny enchant sobie zaklęcie na kilofie użyć. Jedwabny dotyk, no przydałby się, przydałby się, więc może by coś jeszcze tutaj fajnego wpadło. No ale niestety dzisiaj nam to się nie uda, nie uda nam się to dzisiaj ewidentnie i potrzebujemy tu jeszcze paru gadżetów, no ale to generalnie mamy setup ustawiony, konstrukcję ustawioną i teraz będziemy mogli sobie trochę upiększyć naszą wyspę. I tym razem do ozdobienia wyspy będę chciał użyć mchu, czyli stawiamy sobie mech, robimy mączkę kostną i mamy tutaj całkiem fajne rzeczy. Pach. Tak jest. Przyzdabiamy sobie w ten sposób. I czekajcie jeszcze z której strony. Tu jest jeszcze. Nie mogę na takim nowo utworzonym. Co jest? Mogę przecież na pewno. Tak jest. Mogę. Ok. Wydobyć. I tak bym chciał sobie zrobić właśnie dookoła całej wyspy za pomocą różnych tutaj azaliowych krzaczków. W ten sposób upiększyć naszą wyspę. Oczywiście mech, jak widzicie, mi się skończył, ale to nie jest problem, bo wydobywamy go sobie stąd, po prostu sobie go podwędzimy troszeczkę stąd i zaraz rozmieścimy dalej na wyspie, na przykład tutaj, pach, stawiamy. Widzę, że piasku chyba nie zmienia. Jeszcze jedna próba, zobaczymy tutaj. Piasku nie zmienia, ok, czyli piasek będziemy musieli wydobyć i w ten sposób przemienić sobie naszą wyspę. Mech rozprowadzony, zobaczcie, można powiedzieć, że na całej wyspie, plus trochę zakorzenionej ziemi też dookoła jeszcze też dodam, więc mamy tutaj mech, małe drzewka i tak dalej porobione. Na środku natomiast zostawiłem, bo na mchu nie można robić drogi, więc zostawiłem miejsce na ziemię i zrobimy sobie tu naszą ścieżkę po prostu w ten sposób. W ten sposób właśnie zrobimy sobie ścieżkę. O, tutaj drabinka nam utrudnia, zaraz ją odstawimy, tak jest. Drabinka nam utrudnia, nie chciała nam dać zrobić drogi. Ok. I tak sobie tu zrobimy ziemią, a zaraz jeszcze też dodamy sobie źródła światła, czyli na przykład tu jest fajny, mamy akurat dywanik, ten mech sobie zbierzemy stąd, zrobimy sobie latarnię z dyni i ten dywan z mchu postawimy, więc będzie oświetlone już tutaj nieźle i będzie to fajnie, naturalnie wyglądało. To samo zrobimy tutaj. Ok, i też przykrywamy dywanem z mchu. No i zrobimy sobie drogę, dywan i zrobimy sobie też jeszcze, specjalnie sobie wziąłem kwitnące liście azalii, żeby dorobić sobie troszkę krzaczków, czyli na przykład tutaj będziemy mogli sobie ładny krzaczek zrobić w ten sposób. O, i on będzie schodził sobie na przykład aż tutaj w dół, ten dywanik zgarniemy i będziemy mieli troszkę bardziej urozmaicony teren, tak jak widzicie. On niech sobie tutaj kwitnie, schodzi w różne strony, o, nawet na sam dół. I tak sobie całą wyspę właśnie możemy ładnie zrobić w ten sposób. Oświetloną z drogą, z azaliami. Myślę, że będzie to fajnie wyglądało. Dobra, słuchajcie, mamy to. Mamy to zrobione, że tak powiem. Zakorzenionej ziemi już za dużo nie mam, ale jeszcze więcej by się przydało, bo zobaczcie, mech się tutaj rozprzestrzenił, porobiłem krzaczki azaliowe, są te mini, mini krzewy, mini drzewka, jest sporo zakorzenionej ziemi, co mi fajnie gra, no bo skoro mamy tutaj takie duże drzewo, to zakorzenionej ziemi też musi być, więc mamy to dookoła zrobione ładnie w ten sposób. Jakaś taka inna wyspa. Tu jeszcze myślę troszeczkę sobie to rozszerzę, trochę piachu zmienię, ale to już nie na odcinku. No i mamy ścieżkę ładnie do naszego enchantingu, do zaklęć. Tutaj będziemy sobie pracować.
A tu jeszcze, ale to też nie wiem, czy nie zrobię osobny odcinek, albo sobie pobuduję poza odcinkami. Tu chcę zrobić taki klif mały, taki spadzisty, skalny, można powiedzieć mały punkt widokowy, gdzie też będzie widać, co my tam robimy, jak to ładnie wszystko tutaj wygląda. Jak się przez to spaceruje, to myślę, że to naprawdę robi wrażenie. I słuchajcie, na dziś to już wszystko, na dziś to wszystko. Dziękuję Wam bardzo. Przykro mi, że musieliście widzieć, jak 2 razy padam i tak się ten odcinek troszkę nam rozsypał, ale mam nadzieję, że mimo to i tak Wam się podobało, więc kliknijcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, no i komentujcie, komentujcie, porozmawiamy sobie w komentarzach. Na dziś to tyle, do zobaczenia, cześć, pa pa. Ładnie to wygląda, ładnie.